Teraz to gram Głupi Sajmon mówi z Bolkiem i już 3 filmy chyba zrobiłem dzisiaj. Co się dzieje? Przejdź na drugą stronę. Nie, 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 nie. A. Simon mówi.
Ja nie mogę!
Wejdź na... Czemu pisze grymas? Nie, ja robię screenshota.
Ej.
Zrobiłem screenshota już.
Ej, ja też chcę, o, wiem.
Zrobiłem screenshota, typie. Zatrzymaj się na 5.
Już.
5:23.
A ja 5, 5, 15.
Kurde, 5:13, ja przegrałem. Zatrzymaj się na 3. Kurde, 2:93. Ja wygrałem.
Nie.
Zatrzymaj się na 6.
Dobra.
Jo, idealnie na szóstce!
O!
O, to nic, nic. To najbardziej normalnie. Połamię kark. Co teraz? Dotknij mojej twarzy. Mojej twarzy. Jego twarzy.
Fuck.
O kurde, no to mnie popchnęło do tyłu. Nie!
Dostałem.
Ja też.
Ale ja pierwszy.
Typie, to nie jest Simon, tylko Simam. Dobre klasze ci proszę, banie.
Wygrałem.
Mida.
To jest głowa.
Teraz skopiuj moje ruchy.
Uciekaj.
R. Musisz wybrać tą sposób to, co on zrobił.
Dobra.
A. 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 Dobra, już.
Już.
Co ty zrobiłeś? O. A. A.
Już.
Już. Ja pierwszy. Kurde, ja źle zrobiłem. Bolek Official Victor.
Dobra.
Ej, obydwoje wygraliśmy.
Tak.
Finałowa runda. O, co to? Obserwuj. Tu dwa. Stań na truskawce, no nie. Dobra, tu.
Jest suka, suka.
A nie, źle zrobiliśmy. Obserwuj, dobra.
Na mięso.
Dobra. Co? Ale też co? U mnie tylko...
Obserwuj. Obserwuj, okej. Banan!
O, jest miks na pół.
Chyba tutaj było. Nie pamiętam. Tak!
Nie.
Wygrałem. Clash dla mnie.
A masz, a masz, a masz!
I połamałem mój kark. Idę tańczyć. La, la, la. O, mój kark. O, nic nie mogę dostać, bo są tylko dwa osoby. Siman! Wybierz gry tutaj. Nie, nie dziękuję, nie mam Robuxów. Nie, nie, ja idę do gry, nie. O, jest zombie jakieś.
Za 16 robuxów bym zrobić. Tak, za 11.
Ja przychodzę obbi. O, nie!
A my sami
Hop, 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 hop. Co to za 8 jakieś paczki nad moją głową?
Wygrałem.
Co tam pisze? 5 milkism. Ja mam jakiś... A, dostałem to. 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 Dostałem kolejny zagranie. Walka na śnieżki?
Nie mały. Ja się odradzam.
Wracaj tu!
Ja była. Baba, nie cierpię cię.
Ej! Zaraz prawie bym zabił każdych. O, połamię kark, połamię kark.
Nie cierpię cię.
O! Helikopter, helikopter!
Helikopter!
Ja nie muszę <laughs> przeskakiwać.
Ty chamie mały, ty oszuście.
Ej, czy ta muzyka jest copyright?
Ej.
Mam nadzieję, że nie. Ej, bo kolejne są tam.
Nie mogę to zbierać! Wygrałem.
Jak wygrałeś?
Bo trzeba zbierać takie kulki tam były i trzeba je zbierać.
Kurde, myślałem, że nie trzeba. What the fuck? Rozwal mi pyszcze. A pryszcze. Łe. Spamuję, spamuję. Klikam najszybciej. Jest! Wygrałem, ale to było obrzydliwe. Jo, połamałem kark.
Każdy sobie łamie kartki w bo jak wygrał.
Runda czwarta. Mecz dwa tego samego. Dobra, ja pamiętam.
Dwa wiktory.
Kurde, fajne.
Wygrałem.
I nie wiedziałem, o co chodzi.
Czemu nie latamy? Unikaj pocisku. Jakie pociski? A.
Tak, no.
Ej! Ej, ta gra jest w sumie trochę fajna.
Ja jestem no.
Banany, banany, banana! Pączek!
O kurde, wiem.
Pączek banana! O! Pączek banana! Pączek banana! Truskawka! Pączek banana!
Nie cierpię.
Wygrałem! Że co, wygrałem?
Ja nie wygrałem.
O, mój kark! Czemu ty też połamałeś kark?
Ja też. Ale mnie nie widać na podium u mnie.
U mnie ciebie widać, ale ty patrzysz w nie tą stronę. Dobra, odebrałem moje coiny.
Okej.
Dobra, odebrałem moje coiny.
Wszystkie odebrałem.
Emotki, jakie mogę emotki kupić?
Ghost Stynka za stówę kupuję chwilę.
O, chciałbym...
Nie za stówę kupiłem, ale dostałem
Co się w ogóle kupuje tutaj?
Emotki.
Da się coś kupywać?
Patrz. Ej, patrz na mnie.
Czekaj. Dobra, już patrzę, co. Połamałeś kark!
Ale ja też mam taki... Patrz, mam.
O, tutaj się kupuje. No kur... Zamroź swoje klony, co? A musimy zamrozić swoje klony.
Już, już, już robię.
Ja już prawie. Mi został jeden klon.
Już.
Ja już dawno.
Ja wygram. No ja nie mogłem.
No, bo został ci jeszcze jeden klon. O! Zrób najdłuższą tęczę.
Okej.
Spieprzaj od moich... Ej, czy to jest jak ta gra o tych robakach?
Okay. Witeria to nie.
Wygrałem.
Ja wygrałem, piecie.
Nie, bo ja miałem 14 punktów. Dobra, trzecia. Znajdź ogony. Jakie ogony? O.
No.
Co to, konie? Trzeba na nie kliknąć, czy co?
Na tyłki patrzeć. To jest dziwne. Trzeba na tyłki patrzeć, ale... Wygrałem!
No halo, ty mi
10 znalazłem. No i? Wygrałem. O, z pierwszej osoby. Nie patrz mi w oczy! Jezu, to łatwe. A, aha, aha. Aha! Aha! Wiesz co, ja patrzę do góry.
Dobra, już. O.
Coin boost.
Wygrałem.
No, to w sumie było trudne. Brawo.
Scary, scary man.
Brawo, wygrałem. Finałowa runda. Zbierz moje części ciała. Już widzę pierwszą.
Mam.
Kurde.
Zrobiłem. Mam.
Ja też.
Wygrałem.
Wiem.
Ale ja mam niestety.
Ale ja wygrałem więcej razy. I tak. Mamy remis. Ale ja wygram. Dobra, ja chcę kupić jakieś emotki.
A ja mam lepszą robotę.
No bo nie wiem, bo ja nie chcę cały czas robić.
Kupiłem skrzynkę. Skrzynkę kupiłem.
Za co się kupuje rzeczy?
Już
A!
za chwilę.
Albo za coiny skrzynka. Co dostałem?
No, ja kupuję skrzynkę.
Żeżdżalne kola. A, to! Bo, wiesz co mogę robić? Su!
A ja sobie kupiłem coś i...
Su!
Okej, dziękuję.
Dobra. Przechodzę obi. Ale...
O, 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 o.
Bolek! A, dobra, już nieważne. Runda. Wejdź do moich ust.
Dobra.
Dobra, to jest łatwe. Weszłem. I. Weszłem!
Tu.
Weszłem! Już 3 razy weszłem.
Jak 3 razy?
Su!
Nie mogłeś być 3 razy.
Weszłem 3 razy.
Ej, nie wygrałeś.
Wygrałem.
Szkoda, że nie możesz do mnie przyjść, ale widziałeś jakiego luku.
Znajdź moje kulki. Jakie kulki? A, no zesrał się chyba. Dobra, raz, dwa, trzy.
Ej, ty mi zabrałeś, Wiktor!
No i?
Ty złodzieju!
Nie było podpisane. Przygotuj się, aby wybrać to, co mówię. Ja wybieram gwiazda.
O.
A, wybierz kwadrat. Dobra. Wybierz plus.
Ucha. No ja nie wiedziałem, ja nie... Gramy w coś innego.
Nie umiesz czytać. Czek, ale lubię tę grę. Przejdź przez labirynt.
O.
Dobra. Serce. Serce. A kurde, nie. Niebieskie.
Niebieski. Tam. Tam. Już.
Ha? Nikt nie wygrał.
Wygrałem ja!
Nie zdążyłeś, skończył się czas.
Kiedy ja akurat się teleportowałem przecież.
Przejmij płytki. Bye, bye, Wiktor, Wiktor, Wiktor Misiek, Wiktor Misiek, zero bolków, zero bolków VR.
Dobra. O nie. Sobie to. No.
Wygrałem 10 płytek tam.
Ja to wygrałem.
Nie, bo ja 10 płytek.
A ja chyba jakieś 20.
No na pewno 20.
30 to ja wiem.
Simon wróci po drzemce, dobra? Mam emotkę chyba darmową, nie wiem. O.
No.
Za rundy za zagranie w rundy różne to może to dostaje się coiny.
Wiem.
Dobra. Odebrałem wszystko? Odebrałem.
Simonek, wstawaj. Simonek.
Simon, kurde, wstawaj!
Simon, wstawaj.
Śmierdząca świnia. Dobra, kupuję kolejną skrzynkę. Co dostanę? Uwierz! Nie, zabierać wszystko. 25. O co chodzi z tym 25? No, zaczęła się runda. Red light, green light. A, aha.
O, a ja... Nie ma z tobą. Zrobię to sam. Bo ja nie żyję. Ja wróciłem do pełna samego.
Wygrałem. Wygrałem i mnie strzelił.
Wiktor wygrał.
Wygrałem.
Wiktor wygrał. A.
Dołączyj. Skocz na moich smutnych twarzach. On musi być szczęśliwy. Happy, happy, happy. Nie, mój wielki. Wielkie.
Dobra, robię to.
Wielkie. No, normalnie.
To jest zepsute!
Co jesteś zepsuty?
Ja tam masz cheaty jakieś.
Nie. Przygotuj się do wybrania osoby, która...
Dobra.
Powiem. Wybierz księżniczkę. Widzę. Wybierz świnię.
Tu.
Już. Wybierz księżniczkę. Już.
No nie.
No bo ja...
To jest zepsute, ty masz
Nie, bo ja wybierałem, gdy było zmazane. Idź w centrum uwagi.
cheaty.
Siema, jestem kozacki. Każdy mnie lubi, jestem kozacki. Ej, ej, ej. Tańczę, tańczę i każdy mnie lubi. Ej, ej, ej. Tańczę, tańczę, tańczę i każdy mnie lubi. Ej, ej, ej. Każdy mnie lubi.
Dwa moje. Ja!
No bo ja pierwszy weszłem, a ty później.
Bo mnie zrespiło daleko.
Zdobądź największą liczbę. Największą? Okej, to ja wybieram tu. Kurde! Zdobądź największą liczbę. No to tu. No dostałem minus! Znowu tu. No jakieś jajca nie można zmieniać. Nie ma zwycięzcy. Brawo. Razem przegraliśmy.
Ale ty w niektórych grach masz łatwiej. Ja gram w coś innego.
Czemu? Ten film... No ale ten film dopiero... Dobra, ten film dopiero trwa ten 17 minut, ale okej.
Gramy w Nightlife.
Nie.
Ale będziesz miał fajny odcinek.
Nie ciebie Minecraft. Już graliśmy i kurde, to mnie wkurza. Bo gdy wchodzę do szafy, to mnie i tak zabija.